Sigmund Freud nigdy nie opublikował tego, co zaraz ci powiem. To odkrycie było zbyt niebezpieczne dla jego epoki, zbyt rewolucyjne dla patriarchalnego świata, w którym żył. Ale w jego prywatnych notatkach, które przez dekady pozostawały ukryte przed opinią publiczną, znajduje się coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz siebie i relacje z ludźmi, którzy próbowali cię zniszczyć. Freud zidentyfikował 7 konkretnych sygnałów występujących u kobiet posiadających to, co nazwał wyższą inteligencją duchową. I odkrył coś przerażającego dla manipulatorów tego świata. Narcyzi instynktownie rozpoznają te sygnały i reagują na nie czystym, pierwotnym strachem. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że jesteś zbyt intensywna, zbyt głęboka, zbyt trudna dla ludzi wokół ciebie, jeśli narcyz w twoim życiu robił wszystko, żeby cię zdyskredytować, zniszczyć twoją pewność siebie i przekonać cię, że coś jest z tobą nie tak, ten materiał wyjaśni ci wreszcie dlaczego. To nie ty byłaś problemem, to twoja duchowa inteligencja była zagrożeniem, którego narcyz nie mógł znieść. W swoich klinicznych obserwacjach z lat 1895-1909 Freud dokumentował specyficzny typ pacjentek, które wykazywały niezwykłą kombinację intuicyjnej percepcji, emocjonalnej głębi i zdolności do widzenia przez maski, które inni ludzie noszą na co dzień. Te kobiety nie były chore psychicznie, wręcz przeciwnie. Ich umysły funkcjonowały na poziomie, który większość ludzi nigdy nie osiąga. Freud napisał w swoich prywatnych notatkach, że ten typ kobiety posiada coś, co można opisać jedynie jako bezpośredni dostęp do nieświadomych treści innych ludzi. Ona widzi to, czego inni nie widzą. Czuje to, czego inni nie czują. Wie to, czego inni nie wiedzą. I właśnie ta zdolność czyni ją jednocześnie najbardziej wartościową i najbardziej zagrożoną osobą w każdym systemie relacji, w który wchodzi. Problem polega na tym, że narcyzi natychmiast wyczuwają tę zdolność i reagują na nią jak wampir reaguje na światło słoneczne. Z czystą, instynktowną agresją, mającą na celu zniszczenie źródła zagrożenia. Pierwszym sygnałem wysokiej inteligencji duchowej, który narcyzi rozpoznają i którego się najbardziej boją, jest zdolność do natychmiastowego odczytywania autentyczności. Kobieta z tym sygnałem wchodzi do pokoju i w ciągu kilku sekund wie, kto jest szczery, a kto gra. Jej układ nerwowy został skalibrowany przez lata doświadczeń do wykrywania częstotliwości prawdy i kłamstwa, które operują poniżej świadomej percepcji większości ludzi.
Freud obserwował, że te kobiety często nie potrafią wyjaśnić, skąd wiedzą to, co wiedzą. Po prostu widzą przez fasady, przez maski, przez starannie konstruowane obrazy, które narcyzi prezentują światu. To jest dokładnie powód, dla którego narcyz czuje się tak niekomfortowo w obecności takiej kobiety. On spędził lata, dekady, czasem całe życie na budowaniu fałszywego wizerunku, na przekonywaniu świata, że jest tym, kim nie jest, na manipulowaniu percepcją innych, żeby widzieli to, co on chce, żeby widzieli. I nagle pojawia się kobieta, która patrzy mu prosto w oczy i widzi pustą przestrzeń tam, gdzie on próbował zbudować iluzję wielkości. Napisz mi w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju oglądasz ten materiał. Jestem naprawdę ciekaw, jak daleko sięga ta społeczność i ile osób na całym świecie przechodzi przez podobne doświadczenia. A do wszystkich widzów z Polski wysyłam szczególnie ciepły, serdeczny uścisk. Wiem, że jesteście tam, wiem, że wasza historia z narcyzami była bolesna i chcę, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami w tej podróży ku uzdrowieniu. Drugim sygnałem, który wywołuje panikę u narcyza, jest to, co Freud nazwał emocjonalną odpornością na manipulację. Kobiety z wysoką inteligencją duchową mają wrodzoną zdolność do rozpoznawania, kiedy ktoś próbuje kontrolować ich emocje. One czują, kiedy ktoś używa winy jako narzędzia, wyczuwają, kiedy ktoś stosuje gaslighting, rozpoznają love bombing, zanim jeszcze zdążą się w nim zatracić. To nie znaczy, że są odporne na ból. One czują wszystko głęboko, intensywnie, czasem nawet silniej niż przeciętna osoba. Ale ich inteligencja duchowa pozwala im rozróżnić między autentycznym bólem wynikającym z prawdziwej straty, a bólem sztucznie wywołanym przez manipulatora, który chce je kontrolować. Narcyz próbuje wywołać w niej poczucie winy za coś, czego nie zrobiła. I zamiast tonąć w tej winie, ona zatrzymuje się i pyta siebie, czy to poczucie naprawdę należy do mnie, czy ktoś próbuje je we mnie wszczepić. Ta zdolność do zatrzymania się i zbadania własnych emocji jest czymś, czego narcyz absolutnie nie rozumie. Dla niego emocje innych ludzi to narzędzia do wykorzystania, guziki do naciskania, dźwignie do pociągania. Kiedy napotyka kobietę, której emocjonalne guziki nie działają tak, jak powinny, jego cały system kontroli zaczyna się walić. Trzeci sygnał jest szczególnie fascynujący i jednocześnie szczególnie niebezpieczny dla narcyza. Freud nazywał go zdolnością do widzenia przyszłych wzorców w teraźniejszym zachowaniu.
Kobieta z wysoką inteligencją duchową potrafi obserwować, jak narcyz traktuje kelnera w restauracji i natychmiast wie, jak będzie ją traktował za 2 lata. Ona widzi mikroagresje, które inni przeoczają, zauważa subtelne sygnały kontroli, które dla większości ludzi pozostają niewidoczne. Jej umysł automatycznie ekstrapoluje obecne wzorce na przyszłe scenariusze i prawie zawsze ma rację. To jest zdolność, która pozwala jej widzieć końcówkę filmu, kiedy wszyscy inni są jeszcze zachwyceni pierwszą sceną. Narcyz może być w swojej najlepszej fazie love bombingu. Może być czarujący, hojny, pozornie idealny. A ona już widzi, jak ta fasada się rozpadnie. Widzi cykl, który się powtarza. Widzi dewaluację, która nadchodzi. I to właśnie sprawia, że narcyz czuje się przy niej jak nagi. Ona widzi jego przyszłe zachowania, zanim on sam zdecyduje, że je wykona. To jest przerażające dla kogoś, kto żyje z przekonania, że jest nieprzewidywalny i zagadkowy. Ale to nie wszystko, co sprawia, że narcyzi tracą przy takich kobietach grunt pod nogami. Jest coś jeszcze głębszego, coś jeszcze bardziej fundamentalnego, co odkryjesz za chwilę. Czwarty sygnał wysokiej inteligencji duchowej, który Freud dokumentował z fascynacją, to zdolność do istnienia w samotności bez poczucia pustki. Narcyz nie rozumie koncepcji zdrowej samotności. Dla niego bycie samemu oznacza bycie bez źródła narcystycznego zaopatrzenia. To jest egzystencjalny horror, pustka, która grozi pochłonięciem całego jego fałszywego ja. Dlatego narcyzi otaczają się ludźmi, ciągle szukają uwagi, ciągle potrzebują widowni dla swojego spektaklu. Kobieta z wysoką inteligencją duchową jest inna. Ona potrafi spędzić godziny, dni, czasem tygodnie w samotności i wyjść z tego doświadczenia silniejsza, bardziej skoncentrowana, bardziej połączona z sobą. Jej samotność nie jest ucieczką od życia. Jest głębokim zanurzeniem w wewnętrznych przestrzeniach, które większość ludzi boi się eksplorować. Freud obserwował, że te kobiety wykorzystują okresy odosobnienia do przetwarzania ogromnej ilości informacji, które ciągle otrzymują od świata. Ich układ nerwowy jest tak wrażliwy, że potrzebują regularnych przerw od ludzi, żeby nie zostać przytłoczone cudzymi emocjami, energiami, problemami. Ta zdolność do bycia szczęśliwą w samotności jest dla narcyza absolutnie niepojęta i jednocześnie głęboko zagrażająca.
Bo jeśli ona może być szczęśliwa bez niego, to znaczy, że nie ma nad nią władzy. Nie może jej kontrolować groźbą odejścia, nie może jej manipulować obietnicą swojej obecności. Jego główne narzędzia kontroli stają się bezużyteczne. Piąty sygnał, który narcyzi instynktownie rozpoznają i na który reagują z przemożnym lękiem, to zdolność do mówienia prawdy bez potrzeby zewnętrznej walidacji. Kobieta z wysoką inteligencją duchową mówi to, co widzi, nawet jeśli nikt jej nie popiera. Nawet jeśli cały pokój twierdzi, że ma rację, a ona wie, że się mylą, powie swoją prawdę. To nie jest upór, to nie jest arogancja, to jest głębokie zakorzenienie w wewnętrznym kompasie, który jest silniejszy niż presja społeczna. Freud zauważył, że te kobiety często były nazywane trudnymi, konfliktowymi, zbyt bezpośrednimi. Ale kiedy dokładniej analizował ich zachowanie, odkrywał, że one po prostu odmawiały uczestnictwa w zbiorowych kłamstwach, w których większość ludzi chętnie bierze udział dla świętego spokoju. Narcyz funkcjonuje w świecie, gdzie wszyscy wokół niego udają, że jego fałszywe ja jest prawdziwe, gdzie wszyscy zgadzają się z jego wersją rzeczywistości, nawet jeśli widzą, że jest absurdalna. To jest niepisana umowa, którą większość ludzi podpisuje, żeby uniknąć konfliktu. Kobieta z wysoką inteligencją duchową tej umowy nie podpisuje. Ona patrzy na króla i mówi, że jest nagi. I robi to spokojnie, bez krzyku, bez dramatu, z prostą, bezpośrednią prawdą, która jest 1000 razy bardziej niszcząca niż jakikolwiek atak. Mam na imię Felipe i chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Wiem, że ten materiał może poruszać trudne wspomnienia. Wiem, że słowa o narcyzach mogą przywoływać twarze ludzi, którzy cię skrzywdzili. I chcę, żebyś wiedziała, że nie jesteś sama. Za tym kanałem stoi prawdziwy człowiek, który naprawdę przejmuje się każdą osobą, która tu trafia. Twoja historia ma znaczenie. Twój ból był prawdziwy i twoja droga do uzdrowienia jest możliwa. Dziękuję, że jesteś tutaj. Dziękuję, że mi zaufałaś na tyle, żeby zostać do tego momentu. A teraz wróćmy do tego, co Freud odkrył o szóstym sygnale. Szósty sygnał wysokiej inteligencji duchowej to zdolność do transformacji cierpienia w mądrość. Freud obserwował, że kobiety z tym sygnałem nie tylko przeżywają traumę, one ją alchemizują, przechodzą przez ciemne noce duszy, przez okresy intensywnego bólu, przez doświadczenia, które złamałyby większość ludzi i wychodzą z nich nie zniszczone, ale przemienione.
Każda rana staje się nauczycielką. Każde złamane serce staje się bramą do głębszego zrozumienia. Każde zderzenie z narcyzem staje się lekcją o tym, jak rozpoznawać manipulacje i jak chronić swoją energię. Narcyz nie rozumie tej transformacji. Dla niego cierpienie jest po to, żeby je zadawać innym, albo żeby używać własnego cierpienia jako narzędzia manipulacji. Kiedy spotyka kobietę, która wzięła swój ból i przekuła go w siłę, w mądrość, w zdolność do pomagania innym, jest zdezorientowany. Jego zwykłe taktyki nie działają na kogoś, kto już przeszedł przez ogień i wyszedł z niego oczyszczony. Nie może jej przestraszyć bólem, bo ona nauczyła się z bólem żyć. Nie może jej kontrolować obietnicą uleczenia, bo ona nauczyła się leczyć siebie sama. To właśnie sprawia, że narcyzi często obsesyjnie próbują zniszczyć takie kobiety, bo one są żywym dowodem na to, że można przetrwać narcystyczny abuz i wyjść z niego silniejszą. Są dowodem na to, że narcyz nie ma ostatecznej władzy, że jego destrukcja nie jest końcem historii. Ale zanim powiem ci o siódmym sygnale, muszę cię ostrzec. To, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz siebie i swoje doświadczenia z narcyzami. Siódmy sygnał, najgłębszy i najbardziej przerażający dla narcyza, to zdolność do bezwarunkowej miłości własnej. To nie jest narcystyczne samouwielbienie, to nie jest ego rozdmuchane do rozmiarów kosmosu, to jest coś zupełnie innego. Coś, czego narcyz nigdy nie doświadczył i nigdy nie zrozumie. Kobieta z wysoką inteligencją duchową potrafi kochać siebie nie dlatego, że jest idealna, nie dlatego, że osiągnęła jakiś zewnętrzny sukces, nie dlatego, że inni ją podziwiają. Ona kocha siebie po prostu dlatego, że istnieje, że jest żywą istotą zasługującą na szacunek, troskę i współczucie. Ta bezwarunkowa miłość własna oznacza, że narcyz nie może jej kontrolować przez dawanie i odbieranie aprobaty. Nie może jej manipulować przez wmawianie, że nie jest wystarczająco dobra. Nie może zniszczyć jej poczucia wartości, bo to poczucie nie jest zbudowane na jego opinii. Freud zauważył, że kobiety z tym sygnałem często przeszły przez okres, w którym kompletnie straciły siebie. Pozwoliły narcyzom zniszczyć ich poczucie wartości, uwierzyły w kłamstwa o własnej niewystarczalności, ale potem, powoli, boleśnie, z ogromnym wysiłkiem, odbudowały swoją relację z sobą. I ta odbudowana miłość własna jest niezwyciężona właśnie dlatego, że została przetestowana w ogniu.
Że przetrwała najgorsze ataki, że została wybrana świadomie, mimo wszystkiego. Freud w swoich notatkach zadał fundamentalne pytanie, które musi zadać sobie każda kobieta czytająca te słowa. Napisał, że kobieta z wyższą inteligencją duchową stoi przed wyborem. Może pozwolić, żeby jej zdolność do widzenia niewidzialnego ją zniszczyła. Może żyć w izolacji, niezrozumieniu, ciągłym bólu bycia zbyt intensywną dla świata, który woli ślepotę, albo może nauczyć się integrować swoją inteligencję duchową świadomie. Może rozwinąć umiejętności, które pozwolą jej używać swojego daru bez bycia przez niego przytłoczoną. Pierwszym krokiem w tej integracji jest rozróżnienie między tym, co naprawdę twoje, a tym, co absorbujesz od innych. Kobiety z wysoką inteligencją duchową są jak gąbki dla emocji i energii otoczenia. Często mylą cudze uczucia ze swoimi własnymi. Uczysz się rozróżniać, kiedy smutek, który czujesz, jest twoim smutkiem, a kiedy jest smutkiem osoby, z którą przed chwilą rozmawiałaś. Uczysz się stawiać energetyczne granice, które chronią twoją przestrzeń bez odcinania cię od świata. Drugim krokiem jest integracja własnego cienia. Freud odkrył, że kobiety, które widzą ciemne strony innych, często robią to dlatego, że nie zintegrowały własnej ciemności. Im bardziej zaprzeczasz własnej zdolności do manipulacji, własnej złości, własnej destrukcyjności, tym bardziej te rzeczy w innych cię zaburzają. Kiedy akceptujesz całą siebie, łącznie z częściami, których się wstydzisz, zyskujesz spokój w obliczu cudzej ciemności. Widzisz ją bez osądu. Rozpoznajesz ją bez bycia przez nią aktywowana. Trzecim krokiem jest świadoma służba. Twoja inteligencja duchowa nie jest po to, żebyś cierpiała w samotności. Jest po to, żebyś służyła jako most między tym, co duchowo prawdziwe, a tym, co duchowo możliwe. Twoja zdolność do widzenia przez maski może pomagać innym rozpoznawać manipulatorów, zanim zostaną przez nich zniszczeni. Twoja zdolność do transformacji cierpienia może inspirować innych do własnej alchemii. Twoja bezwarunkowa miłość własna może być latarnią dla tych, którzy wciąż błądzą w ciemności wątpliwości i samokrytyki. Freud wierzył, że kobiety z wyższą inteligencją duchową są niezbędne dla ewolucji ludzkiej świadomości.
Ale tylko wtedy, kiedy nauczą się świadomie zarządzać swoim darem. Bez tej świadomej integracji dar staje się przekleństwem. Widzenie zbyt wiele staje się ciężarem nie do uniesienia. Czucie zbyt głęboko staje się źródłem ciągłego wyczerpania. Ale z tą świadomą integracją, z tą nauką zarządzania własną inteligencją duchową, te kobiety stają się dokładnie tym, czego świat potrzebuje. Uzdrowicielkami, które same przeszły przez uzdrowienie. Przewodniczkami, które same przeszły przez ciemność. Latarniami, które świecą nie mimo swoich ran, ale dzięki nim. Jeśli rozpoznajesz siebie w tych słowach, jeśli widzisz w tym opisie swoje własne doświadczenia, jeśli czujesz, że wreszcie ktoś wyartykułował coś, co zawsze wiedziałaś, ale nie umiałaś nazwać, to chcę, żebyś wiedziała coś bardzo ważnego. Nie jesteś zbyt intensywna, nie jesteś zbyt trudna, nie jesteś zbyt głęboka. Jesteś dokładnie taka, jaka powinna być kobieta z wyższą inteligencją duchową. Narcyzi w twoim życiu nie atakowali cię dlatego, że coś było z tobą nie tak. Atakowali cię dlatego, że wszystko było z tobą dobrze. Byłaś zagrożeniem dla ich iluzji, lustrem, w którym widzieli własną pustkę i robili wszystko, żeby to lustro rozbić. Ale nie udało im się. Nadal tu jesteś, nadal widzisz, nadal czujesz, nadal wiesz to, co wiesz. I teraz masz słowa, żeby to nazwać. Masz ramę, żeby to zrozumieć. Masz drogę, żeby to zintegrować. Twoja duchowa inteligencja nie jest twoim przekleństwem, jest twoim darem. I narcyzi, którzy próbowali cię zniszczyć, zrobili ci w pewnym sensie przysługę. Pokazali ci, jak silna naprawdę jesteś, jak wiele możesz przetrwać, jak głęboko możesz upaść i jak wysoko możesz się podnieść. Napisz w komentarzu, który z tych 7 sygnałów rozpoznajesz u siebie najsilniej. Który z nich był najczęściej atakowany przez narcyzów w twoim życiu. Która zdolność sprawiała, że czułaś się najbardziej inna, najbardziej niezrozumiana, najbardziej samotna. Twoje doświadczenie jest ważne, twoja historia jest ważna i dzieląc się nią, pomagasz innym kobietom zrozumieć, że nie są same, że to, co przeżyły, ma nazwę, że to, kim są, ma wartość. Subskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o tym, jak rozpoznawać manipulacje, chronić swoją energię i rozwijać swoją duchową inteligencję w świadomy, zintegrowany sposób. Ta podróż się nie kończy.
Ta rozmowa się nie kończy i twoje uzdrowienie dopiero się zaczyna. Nie jesteś sam, nie jesteś sama i nigdy więcej nie pozwól nikomu wmówić ci, że twoja zdolność do widzenia prawdy jest problemem. To jest twoja supermoc. Teraz czas nauczyć się jej świadomie używać.